Cześć, cześć! Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić pokrótce książeczkę Jak myśleć o sobie lepiej. Pozycja jest od cudownego wydawnictwa Filia, autorstwa pani Brianny Wiest i swoją premierę miała dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I mam tu dla Was dla cytaty. Pierwszy. Musisz pokazać sam sobie, że możesz znaleźć ukojenie na wiele sposobów, zdecydowanie skuteczniejszych niż niezdrowe jedzenie i że są lepsze metody nawiązywania kontaktów z ludźmi niż negatywne nastawienie. Mam drugi. Jesteśmy zaprogramowani tak, aby szukać tego, czego już doświadczyliśmy. Nawet jeśli wydaje nam się, że gonimy za szczęściem, w rzeczywistości próbujemy znaleźć to, do czego jesteśmy najbardziej przyzwyczajeni. Słuchajcie, czytając tę książkę mam ochotę mm, zanegować stwierdzenie poradnika, a przyodziać mu nowe, jakim jest naucznik. <laughs> Wiem, że to takiego słowa nie ma, ale no nic nie poradzę na to, że no właśnie tak postrzegam ją jako całość. Wiecie, w poradnikach bowiem czytamy o radach, które ktoś nam sugeruje. Tutaj jednak książka uczy nas, jak pokochać siebie, swoje poglądy i jak nie bać się, no iść spełniać w ogóle swoje marzenia. Do tej pory inaczej postrzegałam szczęście, przyznam się Wam. No, sądziłam, że tylko e, jakby tak niektóre sytuacje tylko powodują, a tym samym żyłam wciąż tak jakby no, w tym samym czasie, w ogóle nie posuwałam się do przodu. I tak nasz organizm przyzwyczaił się do pewnych sytuacji i daje nam przypomnienie, że to właśnie tylko wtedy to odczuwaliśmy. Obierając sobie za cel, tu podam przykład, na przykład stanie się pisarzem, wciąż boimy się, że do tego etapu nie dojdzie. Ja na przykład stając się recenzentką, odczuwam ogromne szczęście i no jakoś tak nie chcę, żeby to się w ogóle zmieniło, chociaż gdzieś tam właśnie ta praca pisarki mi chodzi po głowie. I powiem Wam, że jeżeli już zaczynamy myśleć o tym, czy ja na przykład myślę o tym, żeby tą książkę jednak samą napisać, mój organizm jakby tak musiałby przekroczyć tą strefę komfortu, co no przyznaję, od razu wywołuje w nim niepokój. No nikt z nas nie lubi być y, zaniepokojony, więc automatycznie no, chcemy powrócić do tego punktu, w którym właśnie odczuwaliśmy szczęście, czyli tak naprawdę no, cofam się w swoich zamiarach, wciąż tak naprawdę stojąc tak jakby y, no, w miejscu, ciągle spoglądam wstecz. I nie zdajemy sobie sprawy z tego, że po niepokoju, właśnie spowodowanego tym, że e, powiedzmy chcę być tą pisarką, nasz organizm później by się do tego przyzwyczajał, następnie by to zaakceptował, kim tak naprawdę ja chcę być, a później by nastąpiło, jeżeli już mamy akceptację i zaczynamy w to wchodzić, czyli przychodzi znów nasze upragnione szczęście.
Wiecie, no tak naprawdę to tylko i wyłącznie my sami siebie ograniczamy. A naucznik <laughs> uczy nas, jak dojść do obranego przez nas celu, jak stać się lepszym człowiekiem, jak widać to, jak spoglądać na to, co jest w ogóle w całych nas dobre. Do tego jest napisane naprawdę bardzo prostym stylem, takim przejrzystym, no każdy tą książeczkę może zrozumieć. Jest bardzo ciepła i no mnie te lekcje tutaj już naprawdę zmieniły, bo inaczej widzę to, na co wcześniej, przed czym wcześniej się broniłam. No mówię Wam, myślałam właśnie o tej pracy pisarki, ale mówię, no kurde, nie uda się, nie, zaczynam się bać, mówię, dobra, na razie dam sobie spokój. I to jest normalne w naszym organizmie. Ja odczuwam to jako tak jakby mm, niemoc w pójściu do przodu, ale tak nasz organizm za każdym razem reaguje, kiedy chcę mu pokazać coś nowego. Bo on już się przyzwyczaił do tego, że jestem szczęśliwa będąc recenzentką i, i tak mam pozostać. Także widzicie, ja sama siebie ograniczam. I właśnie ten poradnik to wszystko nam tutaj uzmysławia, pokazuje Wam, jak iść do przodu, nie stać w tyle i, i nie spoglądać wstecz, bo to totalnie nic nam nie da. A ja zaczynam się przestać bać iść w kierunku marzeń i nigdy nie wiadomo, czy nie zrobię tych pierwszych kroków. Dlatego powiem Wam, że naucznik, <laughs> wybaczcie, że tego nazywam, ale naprawdę wydaje mi się, że on po prostu on uczy, tak? On nas naucza. To nie jest typowy poradnik, tylko to jest coś więcej. Naprawdę, tak jakby totalny człowiek usiadł przy mnie i mnie cały czas motywował do działania. Super, bardzo Wam mocno tą książeczkę polecam i wydaje mi się, że każdy, kto po nią sięgnie, naprawdę zmieni się jego nastawienie do życia. Żegnam się z Wami, kochani. Dążcie po swoje marzenia. Z tą książeczką Wam się na pewno to uda. Do usłyszenia. Ciao, ciao.